Cześć!
Cześć. Słuchajcie, bardzo ważna jest dla nas estetyka i to, żeby wszystko było w odpowiednim miejscu i pod ręką. W tym celu na ścianach mamy wszędzie powieszone różnego rodzaju uchwyty marki Poka Premium.
A wiesz, ile ich jest?
Ile?
Ja je wszystkie policzyłam. pięćdziesiąt siedem sztuk ich mamy.
pięćdziesiąt siedem uchwytów różnego rodzaju. Na telefony, na kluczyki, na
Buteleczki, pędzelki, korytka, uchwyty, no wszystko.
wszystko. Wszystko to, co potrzebne.
Prawie.
Nie ma jednego.
Jednego jedynego. Brakuje nam uchwytu suszenia dywaników.
Do.
Nie macie tego w swojej ofercie, więc podrzucamy pomysł.
Chcieliśmy zrobić sami, mamy spawarkę, ale stwierdziliśmy, że to jest nie tylko dla nas, ale też dla innych bardzo fajna rzecz. Yy.
Ponieważ widzimy, że po innych studiach też jest ten problem, suszy się je na jakichś suszarkach, podłogach, krzesełkach.
Przygotowałem bardzo profesjonalny szablon.
Tak, Waldi się przygotował.
Cztery dni go robiłem. Słuchajcie, blacha do zamontowania na ścianie pod kątem, plus cztery jakieś żabki, żeby można było po prostu, żeby każdy dywanik wisiał koło siebie.
Nie zajmuje dużo miejsca, estetycznie to wszystko wygląda, więc słuchajcie, napiszcie do nas, co sądzicie o tym pomyśle. Sekcja komentarzy jest oczywiście dla wszystkich, nie tylko dla Poka Premium.
Niech się wypowiedzą wszyscy ci, kto wpadną na ten filmik po prostu.
Tak. Wszyscy zainteresowani takim uchwytem, a myślę, że będzie ich sporo, więc czekamy, a jeżeli będzie ten uchwyt już dostępny, to na bank my pierwsi go kupimy.
Udział w sprzedaży niewielki chcemy, plus uchwyt jeden tam dedykowany Detailerka Wnętrz.
Nie, no to tam, no to taki pikuś tam. Nie, no żart.
Nie, żart, słuchajcie, zróbcie fajny uchwyt, a my z bardzo miłą chęcią kupimy i powiesimy i będziemy się chwalić światu. Trzymajcie się, cześć.
<laughs> Pa!